No bo tędy, tędy nie wolno.
Wszystko, wszystko wyrzucali. Nie wolno było nam, to nie wolno nam.
Jeden, dwa, trzy, cztery, jeden.
Jaki jest, to nie, ale jest.
jeden, dwa, trzy, cztery, jeden.
Nie, tak, żeby to wyglądało naprawdę miało ręce i nogi. Bo to jest wszystkie społeczne prace, to wszystkie rzeczy organizują. Każdy należy no. O, o taki
Ja przepraszam, proszę Państwa, gdzie te dwa samochody?
Niektórzy cierpieli, my musimy i my.
Co? Organiście? Organiście też.
Siądź.
jeden, dwa, trzy, cztery, jeden.
Nie padało na niego.
Trzeba się jakoś tam poinformować, kiedyś tam to potem.
A dlaczego?
Tam
Tak,
Nie bój, pobota.
Coś poświęcała, troszkę pani przeziębiona.
Ale figury biorę.
Ale
Nie, bo trzeba
Przypadł mi w udziale zaszczyt powitać zebranych wszystkich na naszej uroczystości Święta Niepodległości. W szczególności pragnę powitać pana wojewodę bialsko-podlaskiego, pana Zalewskiego, który przybył na naszą uroczystość mimo tej nie, niezbyt dobrej pogody. Pragnę powitać również pana pułkownika Pawła Laszkiewicza, pseudonim Rawicz, ostatniego inspektora Inspektoratu Północ Biała Podlaska. Pragnę powitać pana Stasiewicza, leśniczego tych lasów, który ocalił w trudnych czasach popiersie Piłsudskiego. Pragnę powitać pana nadleśniczego z Radzynia, poczty sztandarowe. Pragnę powitać również w imieniu organizatorów, to jest Zrzeszenia Solida- Rolników Indywidualnych Solidarność.
Powitać chciałem poczty z Trzebieszowa, nie wiem, czy jest poczta z Głogowa, wszystkie poczty, jakie przybyły, czy ewentualnie przybędą. Pragnę powitać wszystkich zebranych. Zdumiewa ofiarność grupy ludzi z R I Solidarność w Brzozowicy, małej grupy ludzi osamotnionej w organizowaniu dzisiejszego święta niepodległości u stóp pomnika Wielkiego Marszałka w tym lesie. Zdumiewa determinacja, z jaką zwrócili się do ministra obrony narodowej o wsparcie swoich poczynań, niestety dotąd bez echa. Zwrócili się o wsparcie do ministra, bo tego wsparcia nie znaleźli we własnej gminie, w interesie przecież miejscowego ogółu. Zrozumienia natomiast znaleźli, co jeszcze bardziej zdumiewa, w dalekim Zabrzu u metalowców Śląska. To dzięki tamtejszym koneksjom obecnego tu pułkownika Pawła Łaszkiewicza, pseudonim Rawicz, ostatniego inspektora organizacji WiN na Siedlecko-Bialskim Podlasiu, metalowcy z Zabrza w serdecznym darze bez zapłaty wytopili im w swojej hucie orła, wmurowanego obecnie w ten kamień, a który kosztowałby w naszym komercjalnym dziś świecie miliony. Wszystko to zdumiewa. Stając dziś w listopadową rocznicę tutaj, u stóp pomnik monumentalnego kopca Wielkiego Marszałka w Brzozowickim Lesie, myśl naszą kierujemy przede wszystkim ku jego legionowemu wojsku, ku temu wojsku, które pod komendą owego legendarnego dziadka, dzięki jego strategii dowódczej i rozumowaniu, rozumowi politycznemu, po przeszło stuletniej niewoli wskrzesiło na szlaku Jagiellonów naszego ducha niepodległościowego. Uwieńczyło sukcesem marzenia osiemnastowiecznych rebelii i powstań narodowych. Dokonało restytucji polskiego bytu państwowego. Ten wyzwoleńczy legionowy wiatr historii musnął Podlasie już latem tysiąc dziewięćset piętnastego roku, kiedy oddziały pierwszej brygady zbrojnie wkroczyły na te tereny. Militarnym molochom, niemieckiemu i sowieckiemu. Dla porównania niezawisła przez wieki Francja padła pod niemieckim ciosem prawie bez walki, podczas gdy Polska walczyła z dwoma militarnymi potęgami pięć długich tygodni i zakończyła bój pod Kockiem zwycięstwem, co było ewenementem w tej wojnie, nieledwie symbolem, bo skapitulowała nie z braku woli walki, lecz z braku amunicji. Tak samo walczyła Warszawa, a Paryż był od początku miastem otwartym dla wroga. To oficerowie i żołnierze tego wojska utworzyli Armię Krajową, najlepiej zorganizowaną, największą i najpiękniejszą armię podziemną od Uralu po Atlantyk. Z jej komendantem głównym generałem Grotem Roweckim, także legionistą.
Kiedy ustały działania wojenne, do walki z komunizmem niesionym ze wschodu na czerwonych bagnetach stanęli znów żołnierze prawowitej Rzeczpospolitej. Ci spod Kocka i z nad Bzury, ci z lasów podlaskich i białostockich, z gór świętokrzyskich i ulic Warszawy. W nowym uwarunkowaniach politycznych grupowali się pod sztandarami organizacji Wolność i Niezawisłość i traktowali swoją powinność wojskową jak święty spadek przekazywany z pokolenia na pokolenie. Potem, gdy utrwalił się zbrodniczy system stalinowski, byli wyjęci spod prawa. Dla nich istniał tylko jeden werdykt komunistycznych sądów – kara śmierci. Przez pół wieku nie było obelg, którymi by ich nie obrzucano. Chciano ich wyrzucić ze zbiorowej pamięci narodu i skazać na wieczną niesławę. Ale dwa lata temu zwołaliśmy tutaj, na Podlasiu, w Leśnej Podlaskiej, pierwszy po wojnie zjazd żołnierzy WiN-u, który rozwinął się następnie w ogólnokrajową organizację polityczno-społeczną. Po to, żeby zachować prawowity ciąg naszej państwowości, tej od Jagiellonów poprzez ideały Marszałka Piłsudskiego po nasze dzisiejsze imponderabilia. Po to także, by dać odprawę wszelkim niedobitkom stalinizmu, bo nienawiść czerwonych ściga wszystko, co polskie do dzisiaj. Jeszcze niedawno w Mławie oblano farbą, a potem skradziono, wmurowano na rynku tablicę ku czci bojowników o niepodległość. Podobną tablicę upamiętniającą walkę Armii Krajowej skradziono w Siedlcach. W Warszawie przy Wisłostradzie skradziono dwa brąz-, dwie brązowe tablice. Jedna z nich upamiętniała walki batalionu powstańczego Armii Krajowej Miotła, druga poświęcona była żołnierzom generała Maczka z pierwszej Dywizji Pancernej na Zachodzie.
Dziękuję za zaproszenie. Miło mi uczestniczyć w dzisiejszej uroczystości z okazji siedemdziesiątą czwartą rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę. Jubileusze mają to do siebie, że w naszych myślach przewagę bierze historia nad teraźniejszością. Więc nie sposób nie wrócić jeszcze kilkoma słowami do historii. Zwłaszcza że nasze życie jest tak mocno splecione z historią, że na każdym kroku niemal się odciska swoje piętno. Gdy siedemdziesiąt cztery lata temu Polska odzyskała niepodległość, było to naprawdę wielkie wydarzenie, zważywszy na czasy, na trudności, w jakich przyszło wtedy ówczesnym ludziom odzyskiwać.
Pomożenie nasze w imieniu Pana.
Który stworzył niebo i ziemię.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Módlmy się Ojcu Boże, racz pobłogosławić i poświęcić ten wizerunek. Spraw, niech każdy, kto będzie tu przebywał, myślą biegnie ku Tobie i chwali Cię za ten wielki dar, który, którym cieszy się nasza Ojczyzna, dar wolności. Przez Chrystusa Pana naszego.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy.
Powinien być dniem modlitwy. Dniem modlitwy w intencji tych wszystkich, którzy na ołtarzu Ojczyzny złożyli ten jakżeż wspaniały dar, dar swego życia, walcząc o wolność, walcząc o niepodległość, o to, aby Polska była Polską, aby każdy Polak był Polakiem. Mamy się modlić o to, aby dziś nasza Ojczyzna, przed którą otwierają się tak wspaniałe perspektywy, potrafiła skorzystać z nich, nie zaprzepaściła tej kolejnej szansy, aby Polacy potrafili wyciągnąć wnioski z tej lekcji, lekcji historii, historii naszego narodu, jego dziejów tak bolesnych. I teraz będziemy uczestniczyć we mszy świętej, sprawowanej w intencji naszej Ojczyzny. Ogarniemy naszą modlitwą tych, którzy polegli, tych, którzy walczyli w tych ostatnich chwilach o to, abyśmy byli wolni. W intencji tych, którzy bardzo często
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Msza święta sprawowana jest w intencji Ojczyzny. Złóżmy tutaj Bogu na ołtarzu naszą ofiarę. Ofiarę naszej modlitwy, Komunię Świętą w intencji Ojczyzny, a także ofiarę może tego cierpienia z powodu chłodu. Niech będzie to ta niewielka nasza cząstka obecnie złożona na ołtarzu dla naszej Ojczyzny. I złóżmy Bogu tutaj w ofierze cały nasz trud. My naszą myślą wszystkich, którzy walczyli o wolność naszej Ojczyzny i wszystkich, którzy dla niej pracowali. Także tych wszystkich, którzy i dzisiaj trudzą się dla naszej Ojczyzny. Nie tylko zajmując wysokie, wysokie stanowiska, piastując wysokie godności, które są jednocześnie służbą, posługiwaniem, ale także tych wszystkich, którzy trudzą się dla Ojczyzny bez wynagrodzenia, bez zaszczytów, bez medali, którzy ciężko pracują dla swoich rodzin w warsztatach pracy, fabrykach, na roli. Ogarniamy myślą także tych, którzy chcą służyć swoją pracą, ale nie mogą, ponieważ są bezrobotni. Tych wszystkich, którzy stanowią wielką cześć naszej Ojczyzny, ale cierpią, gdyż ten zakręt historii, na którym obecnie się znaleźliśmy, często przerasta ich siły. Bracia i siostry, dzisiejszy dzień, który jest dniem tak dżdżystym, wyraża w pewien sposób nie tylko historię naszej ojczyzny, tę trudną, ale także dzień dzisiejszy.
Modląc się za ojczyznę, będąc tutaj obecnymi, chcemy w pewien sposób oddać cześć tym, którzy dla ojczyzny bardzo się zasłużyli. Ale jesteśmy świadomi, że nie możemy wynagrodzić całego ich trudu. Okazuje się bowiem, że ci, którzy najwięcej dla ojczyzny zrobili, najbardziej byli niedoceniani i najbardziej dziś są niedoceniani, a nawet zapomnieni. Trzeba o tym, bracia i siostry, właśnie dzisiaj, w tym uroczystym dniu, powiedzieć sobie o tym. Legioniści, którzy już przez cały okres pierwszej wojny światowej zawiązywali swoją formację, a później pod wodzą marszałka Piłsudskiego walczyli o naszą wolność, byli ludźmi bardzo niedocenianymi w okresie międzywojennym. Różne opinie o nich krążyły. I oni nie zajmowali wysokich stanowisk w naszej ojczyźnie, bo oni walczyli dla idei, nie dla stanowisk i nie dla pieniędzy. Oni byli gotowi złożyć swoje życie dla ojczyzny. Nie myśleli o tym, że ktoś im za to później zapłaci. Tak było, bracia i siostry, z całą naszą armią, z żołnierzami, którzy walczyli w roku trzydziestym dziewiątym przeciwko najeźdźcy tak z zachodu, jak i ze wschodu. Później tych ludzi poniżano, lecząc rany i wielu zginęło. Właśnie ci sami ludzie byli tak bardzo później po wojnie prześladowani. Nie otrzymali żadnej nagrody. Więzienie na Zamku Lubelskim czy siedziba Gestapo w Radzyniu Podlaskim po wojnie stały się świadkami nowych cierpień żołnierzy Armii Krajowej w tych samych pomieszczeniach, w tych samych celach. Komuniści trzymali tych, którzy walczyli z faszystami i tam ich katowali. I oni nie zajęli po wojnie żadnych publicznych stanowisk, nie doczekali się zaszczytów, wynagrodzeń, bo oni walczyli dla idei, dla ojczyzny, nie dla pieniędzy, nie dla stołków, nie dla zaszczytów, nie dla odznaczeń.
I bracia i siostry, żołnierze, którzy znaleźli się na zachodzie, którzy przeszli cały trudny szlak od Syberii przez Kazachstan, przez Buzułuk, przez Persję, przez Palestynę, Egipt, Włochy, gdzie walczyli pod Monte Cassino i którzy znaleźli się później na zachodzie, w Anglii, na wygnaniu. Ci ludzie nie otrzymali żadnej nagrody za swój trud. Oni tysiącami ginęli na obcych ziemiach. Nie dla zysku, dla ojczyzny, dla idei. I właśnie ci ludzie byli najbardziej pogardzani i najbardziej pokrzywdzeni. Generał Sikorski, który jest naszym bohaterem narodowym, zginął w do dziś niewyjaśnionych okolicznościach i do dziś nie wiadomo z czyjej ręki. Ludzie niezorientowani, ludzie niekompetentni. I gdy odpowiednie czynniki watykańskie zwróciły im uwagę, że Gazeta Wyborcza atakuje Kościół, atakuje papieża i naśmiewa się z wartości chrześcijańskich i te wartości wykrzywia, i że oni jako rząd powinni coś z tym zrobić, bo przecież Watykan jest przyjacielem Polski. Niejaki pan Rokita śmiał bronić Gazety Wyborczej, czym się bardzo w Watykanie skompromitował. Bracia i siostry, to tylko przykłady. Trzeba nam pracować dla ojczyzny. Trzeba nam mówić prawdę. Trzeba nam tej prawdy się nie bać. I trzeba nam brać odpowiedzialność w swoje ręce. Jest w naszej ojczyźnie demokracja, ale jeszcze nie umiemy z niej korzystać. Bo gdy patrzymy na ten parlament, co się tam w nim dzieje, musimy także uderzyć się my sami w piersi. Kogo wybraliśmy? I czy w ogóle poszliśmy do urn wyborczych? Gdy patrzymy na tą pustą salę obrad, kraje się serce. Tym ludziom daliśmy mandaty poselskie, a oni nie wypełniają swych obowiązków. Co oni robią? Świętych, codzienna nasza modlitwa, msza święta niedzielna, częsta nasza spowiedź, czerpanie siły od Boga też może i powinno pomóc nam w służbie ojczyźnie. A więc w tym świętym dniu, gdy jesteśmy tutaj zgromadzeni, gdy modlimy się za ojczyznę, umocnijmy nasze serca. Nabierzmy otuchy, nabierzmy optymizmu. Każdy z nas jest bardzo potrzebny.
Każdy z nas jest obywatelem naszego kraju i każdy z nas jest dzieckiem Bożym, członkiem Kościoła. Niech wiara trwa w naszych sercach i w duchu tej wiary służmy nie dla zaszczytów, nie dla pieniędzy, nie dla stanowisk, ale dla idei. Służmy naszym rodzinom, służmy naszej ojczyźnie.
Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował. Tyś na pustkowiu chleb rozmnożył, Panie, byśmy do nieba drodze nie ustali. Ty stał się formą.
W imieniu organizatorów zapraszam do Domu Ludowego w Brzozowicy na herbatkę towarzyską. Sądzę, po, po tym, tej próbie zimy będzie wszystkim smakowała. To znaczy wszystkim, przepraszam, wszystkim zaproszonym gościom. Jednocześnie zapraszam w ich imieniu po herbatce do szkoły podstawowej, gdzie czeka młodzież z częścią artystyczną. Organizatorzy zapewniają, że też będzie ciepło. Dziękuję. Może jeszcze tylko jedna uwaga. Jeśli ktoś z Państwa nie jest zmotoryzowanym, to tutaj niektórzy koledzy posiadają samochody. Proszę jakoś tam się upchać do tych samochodów, żeby dojechać do Brzozowicy.
Jest tam gdzie Janek? Jest tam gdzie Janek? Zawołaj no Janka. Rękawice.
Nie, do, do klubu. Do klubu, do klubu. Tak, a później
Do klubu, tak.
No to chodź, Janek idziesz?
Nie, nie, to znaczy ja podjadę z Szczepanem, to weźcie kogoś.
Dobra, no to kto idzie?
Kogoś tam jeszcze. No to ja już sobie pojadę.
Dobra.
Tej pani też trzeba zdjęcie zrobić, jak?
Bo my pojedziemy.
Trzaskaj parę tylko bliżej.
Ale to wszyscy was nie obejmą.
Romek.
Ja?
No. No właśnie.
Gabryś, uśmiechnij się troszeczkę. Nie pod mostkiem przecież siedzisz teraz, tylko pod, pod drzewkami.
Puść, puść, puść.
Które do Greka? Do Greka będziemy więcej.
Olu biorą nas kamerą.
Uwaga.
O, kamerą nas
Trochę na bok.